16. edycja konkursu plastycznego organizowanego przez Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w tym roku nie bez powodu nosiła nazwę Niepodległa bez barier od morza do Tatr. Byliśmy dzisiaj świadkami wręczenia nagród laureatom konkursu na poziomie regionalnym, czyli zgromadziliśmy tutaj prawie 50 osób. Byli to uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, środowiskowych domów samopomocy i domów pomocy społecznej, osoby z niepełnosprawnością, artyści, którzy przybyli tutaj do nas wraz ze swoimi instruktorami i terapeutami po to, żeby celebrować to święto i żeby odebrać nagrody w ramach tego konkursu.
To jest szczególna chwila, to jest szczególny rok, 100. rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę. Każda forma informowania, docierania do społeczeństwa z tą informacją jest ogromnie ważna. Chcemy zapewnić Państwa, że mury Mazowieckiego Urzędu Wojewódzkiego są zawsze chętne i gościnne dla osób niepełnosprawnych i wszelkich form kreowania sztuki.
Oczywistą sprawą jest, że pierwszą rzeczą, która jakby decyduje o repertuarze, to są okoliczności, bo oczywiście normalnie pełnowymiarowe klasyczne recitale też mają miejsce w naszej działalności. Natomiast co do repertuaru, oczywiście wszystko przechodzi przez sito naszej głowy, czyli jakby pewne, nie chcemy schodzić do pewnego poziomu, do jakiegoś niższego poziomu niż to po prostu, co uważamy za naprawdę dobrą muzykę, ponieważ muzykę dzielimy albo na dobrą, albo na złą. I tak to wygląda Dlaczego to inspiruje ludzi? No bo to po prostu są dobre rzeczy, dobrze napisane, dobrze stworzone.
Utwory, które nazywają się evergreenami. I rzeczywiście od wielu dziesięcioleci są cały czas wykonywane przez rozliczne zespoły, czyli cały czas żyją swoim życiem.